Witam serdecznie. Skoda Superb z 2019 roku. Model już po lifcie. Samochód z przebiegiem 89 tysięcy około. Najpierw przejdę wokół, a później postaram się nagrać ewentualne mankamenty oraz grubość powłoki lakierniczej. Samochód w doposażonej wersji Ambition. Reflektory matrixowe, Skoda Crystal Lightning. Bardzo fajnie świecą. Wczoraj jechałem, to naprawdę super. Według mnie nawet lepiej od laserów BMW X5. Pokażemy sobie środek autka. Jeżeli chodzi o szkody, to pokazane są u mnie na stronie razem z raportami, co się dokładnie stało oraz kwotami i zdjęciami. Także tutaj był no bardziej no nic takiego, ale coś było. Tu malutkie przerysowanie i przedni błotnik. I za chwileczkę sobie zmierzymy grubość na tych elementach. Autko jak zawsze będzie sprawdzone pod kątem technicznym. Oczywiście jak zawsze też posiadam raport rzeczoznawcy. Natomiast tak czy inaczej zawsze pod kątem technicznym oddaję je do sprawdzenia, żeby ewentualnie wiedział przyszły kupujący, z jakimi dodatkowymi wydatkami musi się liczyć. Typu klocki, tarcze. Raczej nie będą do wymiany, ale zawsze takie sprawdzenie robię.